M cztery B zajmuje się między innymi produkcją urządzeń typu self-checkout, self-service. No, można powiedzieć, że idealne czasy na rozwój tych technologii, ponieważ urządzenia tego typu no, w-, e, obsługują klientów czy jakiś tam proces sprzedaży bez człowieka, eliminują kolejki, powodują, że płacąc za towary nie mamy do, e, do czynienia z człowiekiem, czyli niejako wpisują się w, e, no, w ten ciężki czas. E, tutaj przysłuchując się różnym innym debatom i innym panelistom, no, każdy wspomina, że tak powiem, jest to element jego strategii rozwoju, gdzie, e, oprócz tego, że cała ta covidowa sytuacja zaakcelerowała może ten trend, ale on po prostu już był obecny wszędzie, no, wcześniej. E, ta automatyzacja w sprzedaży, ona po prostu, te korzyści są nieubłagane. E, interes ekonomiczny czy rachunek ekonomiczny, w którym to się zwiąże, no, jakby o tym decyduje. Pandemia jedynie po prostu to, e, przyspieszyła. My uważa-, uważaliśmy, że self-checkout będzie rozwiązaniem, które w jakiejś perspektywie zadomowi się wszędzie. E, ten czas pokazał, że to musi nastąpić już. Po prostu każdy chce jakby z tego korzystać, ponieważ ten problem właśnie ilości ludzi, kontaktu z ludźmi jest po prostu problemem palącym. Oczywiście, e, wprowadzenie tego typu rozwiązań do takich sklepów wiąże się z pewnymi, pewnymi wyzwaniami, ale wydaje mi się, że akurat w naszej spółce poradzimy sobie w tym i w bardzo krótkim czasie będziemy spowodować, że te rozwiązania po prostu trafią pod strzechy. Tak, bo to zawsze nie ma być rewolucja, to musi, to, to ma być ewolucja. Jest po prostu mimo wszystko sporo odsetek ludzi, którzy ceni sobie tradycyjne formy zakupu, lubi kontakt z klientem, dobre słowo, dzień dobry, uśmiech, jakąś poradę, rekomendację, a wielu klientów po prostu chce to załatwić szybko i sprawnie, nie stojąc w kolejce. Także no, to się zmienia. Że mamy jeszcze do czynienia z młodym pokoleniem, które po prostu coraz szybciej zaczyna być tym, tym, e, kluczowym klientem i dla nich to już jest w ogóle. E, one, one mają jeszcze inne priorytety i, i te nowe technologie, nowe formy zamawiania są po prostu dla nich chlebem powszechnym. Oni w ogóle nie mają żadnych, e, uprzedzeń do tego typu. Dla nich to nie jest nowe. To, to jest po prostu coś, co od, niemalże od zawsze, od zawsze było, tak? Więc, e, ale zgadzam się, że, e, w formie ewolucji tego typu rozwiązania będą wchodziły stopniowo. Zawsze będzie jednak ta forma tradycyjna, forma i obsługi gotówki, jednak płatności za, e, w klasyczny sposób. Mamy jeszcze problem alkoholi, który jednak, kie-, e, który, e, ekspedient musi po prostu wydać, zweryf-, weryfikując wiek. Ale wiele produktów, jak powiedziałem, e, ich sprzedaż może się odbywać całkowicie automatycznie. Już nie mówiąc o rozwiązaniach, które prezentuje Amazon Go, Take and Go, Scan and Go, więc te nowe formaty sklepów, nowe technologie są tuż za rogiem już. Także one dodatkowo jeszcze naciskają nad, e, nad czymś pośrednim, jakim są właśnie kasy samoobsługowe.